Jako gramatyk miałem za zadanie czuwać nad poprawnością językową wypowiedzi podczas dzisiejszego spotkania. Jak wiemy, gramatyka dzieli się na fonetykę, morfologię, syntaktykę i semantykę i tak rozumiałem swoją rolę. I swoje, swoją wypowiedź uszereguję chronologicznie według tego, jak dane wypowiedzi, o których chcę powiedzieć, padały. Ogólnie mogę powiedzieć, że spotkanie stało pod względem gramatycznym na bardzo wysokim poziomie i, i bardzo serdecznie gratuluję. Natomiast są sprawy, które e, przykuły moją uwagę. Mary, w jednym z pierwszych swoich pytań e, powiedziałaś, sformułowałaś to pytanie, kto z Was ma takie, o, ciekawa miejscówka. Ta e, fraza, czy ta konstrukcja mieć takie jest szerzącą się w języku polskim e, obok e, frazy być jak, która jest kalką z języka angielskiego, bardzo potoczną formą. No, mnie to, mnie to przypominało właśnie takie bardzo potoczne wypowiedzi i tutaj można byłoby zastosować inną konstrukcję w rodzaju komu z Was przyszło do głowy albo kto z Was pomyślał i tutaj ten cytat, o który pytasz. Um, powiedziałaś też, ja rozumiem, że to jest nie, nie jest błąd, tylko pomyłka, zadałaś pytanie, czy są postaci bajek, którzy byliby dobrymi mówcami, powinno być które lub postaci to rodzaj niemęskoosobowy. Dalej, Jacku, powiedziałeś o sfantastyfikowanej postaci bajek. Nie wiem, co to znaczy. Ja rozumiem, że chodzi o to, że w bajkach pojawiają się elementy fantastyki, o to chodziło. Nie ma takiego słowa i po dzisiejszym spotkaniu też go nie będzie w języku polskim. Eliza powiedziała, że za dzieciaka coś tam. Myślę, że no to jest oczywiście rzecz, którą czujemy, że jest potoczna. Gdy jesteśmy młodzi, to jest taka bardziej opisowa i, i elegancka. Tomasz użył bardzo ciekawej konstrukcji, która mi się bardzo spodobała. Archetypy czy innego typu typy. <laughs> To było godne, godne zapamiętania. Karolina powiedziała w swojej wypowiedzi, małe dzieci oglądają bajki jakieś dwa trzy lata. I w pierwszej chwili ja pomyślałem, że chodzi o to, że oglądają te bajki przez dwa trzy lata, a chodziło o wiek tych dzieci, jak rozumiem. Tak wynikało z późniejszej, późniejszej treści. Mary później powiedziała, wybierz tą jedną bajkę, powinno być tę jedną bajkę. Alona, pierwsza mowa, kilka razy, że orzeczenie w złym rodzaju. Myśli krążyli, powiedziałaś, powinno być myśli krążyły, tak samo jak Kończyli się niczym, kończyły się niczym. Na prezentacji miałaś napisane słodkie tylko po posiłku. Raczej tutaj bym uniknął tej sytuacji, kiedy przymiotnik pełni funkcję podmiotu. Raczej coś słodkiego albo słodycz i tak dalej. No i Piotr, mogę tą mogę, mowę wygłaszać, powiedziałeś, mogę tę mowę, powinno być tysiąc dziewięćset zaakcentowałeś, powinieneś zaakcentować tysiąc dziewięćset, ale później już akcentowałeś dobrze i na przykład powiedziałeś powinniśmy, a nie powinniśmy, jak czasami niektórzy mówią. Improwizację w ogóle bezbłędnie i bardzo serdecznie gratuluję i to wszystko z mojej strony. Dziękuję.